Witam Państwa serdecznie. Gościem Nowego Ekranu jest Magdalena Fedor, trener rozwoju osobistego. A co to znaczy, to zaraz będziemy o to pytać. Osoba, która absolutnie zna się na tym, które z naszych decyzji to są decyzje, które podejmujemy sami, a które to są decyzje, jakie podjął za nas ktoś inny. Dobrze mówię? Kto to jest trener rozwoju osobistego?
To wiesz, trener rozwoju osobistego generalnie to taka nazwa, czyli kolejna z etykiet, którą stworzono dla potrzeb biznesu. Tak naprawdę to człowiek, który pomaga innym zrozumieć to, co już sami wiedzą. Więc mniej więcej można tak to określić.
To znaczy zrozumieć co?
Czy wiesz, określić kierunek prawidłowego, nazwijmy to, myślenia.
Mhm.
Żebyśmy mogli zrozumieć, że pewne rzeczy w naszym życiu dzieją się nie bez powodu, a dodatkowo, żeby określić, co jeszcze można zmienić w naszym nawykowym myśleniu, które nie jest do końca nam czasami sprzyja.
Nasze nawykowe myślenie, to znaczy myśli, myślimy nawykami?
Oczywiście, że tak. Myślimy nawykami. Większość rzeczy, które wykonujemy w swoim życiu, wykonujemy tak naprawdę robiąc to machinalnie. Nie zdajemy sobie sprawy, że część tego przejęliśmy od rodziców, że jest to efekt wychowania, szkoły lub jakichś sytuacji, które zaistniały. No i wzięliśmy to, ubraliśmy się i działamy, nie zdając sobie sprawy, że można to zmienić.
To znaczy jak? No trzeba to poznać.
Dokładnie. Trzeba najpierw odkryć, co jest powodem. <clears throat> Przykładem jest taka przypowieść, którą ja zawsze podaję, gdzie córka piecze pieczeń. Wkłada ją do brytwanki, ucina z jednej, z drugiej strony, prawda? Pyta się matki, mamo, dlaczego ja ucinam tą pieczeń z jednej i z drugiej strony? Matka mówi, słuchaj, nie wiem, zapytajmy babci, nie? Poszły do babci. Babcia mówi, nie wiem, moja matka tak robiła, że prababcia żyła, więc poszły do niej. A prababcia mówi, no bo żebym miała za małą brytwankę. Nie? To jest, zobacz, ile pokoleń ludzi robi coś, nie zdając sobie w ogóle sprawy z tego, że mogą robić zupełnie inaczej. Bo robiła to matka, babka, ciocia, wujek, albo takich w szkole nauczono.
Ale to może nie ma sensu z tym walczyć, bo to jest część nas tak naprawdę, te nasze nawyki. Yy, zespół kompulsywny.
<laughs> Kompul, tak, kompulsywny. Generalnie jest tak, jeżeli wszystko to, co robimy, nam sprzyja i czujemy się z tym fajnie i nie przeszkadza nam to, nie mamy historii pod tytułem mam za niską samoocenę własną, jestem jakiś, bo ktoś mi kiedyś powiedział, że jestem beznadziejny na przykład w szkole, albo mam lęk przed wystąpieniami publicznymi, bo kiedyś dzieci się ze mnie śmiały, jak miałem pięć lat czy sześć. To jest wszystko super, jeżeli nie mamy takich historii. Gorzej, jeżeli te bajki, ja je nazywam bajkami lub halucynacjami, no przeszkadzają nam w życiu, uwierają. Dotyczy to relacji, dotyczy to wszelkiego aspektu naszego życia, niezależnie co robimy. Jeśli coś nam sprzyja, super. Gorzej, jeżeli żyjemy w przekonaniu, że tak musimy żyć, no i po prostu tak <laughs> żyjemy. No.
Ale może tak jest, że musimy yy, przyjąć te, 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 ten, ten bagaż doświadczeń z szkoły od rodziców, bo, bo to jest część naszego yy, jestestwa. Jestem taki, jaki jestem, bo tak mnie wychowano. Gdybym był inny.
Wiesz co, no spychanie odpowiedzialności to równie dobrze morderca może powiedzieć, tak? Jestem taki, bo jestem, bo tak mnie rodzice wychowali, to jest ich wina, a w ogóle to urodziłem się pod ciemną gwiazdą, nie? Ja uważam, że każdy z nas ma wybór. Mamy dwie, trzy, cztery drogi, którymi możemy podążać. Problem w tym, że wielu ludzi, na przykład depresantów, sama byłam w depresji, więc wiem, na czym to polega, nie widzi celu w życiu, bo nikt im nie dał wyboru. Uważają, że cierpienie jest stanem permanentnym i że nie mogą tego zmienić, co jest absurdem. Zawsze można zmienić, tylko trzeba znaleźć cel i drogę w swoim życiu. I to, o czym mówisz, te przekonania, bo tak je nazywam, ograniczenia, które są wytworzone na bazie naszego rozwoju, jeżeli, tak jak mówiłam, nie sprzyjają nam, to one nie są czymś dobrym, co jest częścią nas. Bo jeżeli coś wypieramy i walczymy z tym, to jak możemy nazwać, że jest to część nas? To nie tak działa.
To dobrze, jak je zidentyfikować? Skąd mam wiedzieć, które, które z moich zachowań, która część mnie to jestem ja, która część mnie to jest ten bagaż?
Wiesz co, no to, to, to jest praca. To, to nie jest tak, że na dzień dobry powiem ci, słuchaj, ta część jest zła, bo w ogóle, no tak jak rozmawialiśmy wcześniej, nie ma czegoś takiego, że coś jest złe, coś jest dobre. Wiesz, mąż bije żonę, e, po czym jak go zapytasz, dlaczego to robi, to mówi, bo chciałby, żeby jego małżeństwo było świetne, bo żeby żona była szczęśliwa i żeby wszystko grało, prawda? Więc generalnie jest tylko złe zachowanie, czyli złe działanie, ale motywacja i cel jest generalnie dobry, więc nie możemy tutaj mówić, że ma to jest z gruntu złe. Oczywiście moralnie, gdybyśmy to rozpatrywali, to tak. Zdajmy sobie sprawę, że wszystko, co robimy w naszym życiu, powinno nie szkodzić. Nie szkodzić nam, nie szkodzić innym ludziom. I jeżeli tak to odbieramy, że jest okej, czujemy się z tym fajnie, to znaczy, że nie ma nic do zmiany, ale w momencie, kiedy walczymy, na przykład perfekcjonizm, to jest świetny przykład tego, jak ludzie sobie wrzucają historię pod tytułem muszę być perfekcyjny, co wewnętrznie oznacza, że jestem nie dość dobry, więc muszę być perfekcyjny. Więc schemat niedowartościowania tutaj zaistnieje bezbłędnie, a perfekcja, no co to jest? No tak jak ideał. No nie istnieje coś takiego, bo zawsze będziemy dążyć, dążyć, dążyć.
No ale to chyba dobrze. No, to poniekąd perfekcjonizm jest nam narzucony przez media. Media mówią, że y, ten typ urody jest właściwy, y, ta pani jest piękna, ten dżentelmen jest mądry.
No, tak.
Ja celowo mówię, że kobieta jest piękna, a facet jest mądry, bo to jest stereotyp, w którym funkcjonujemy już dosyć długo.
Mhm, mhm. Stereotyp. Oczywiście, że tak. No, generalnie jest wiele stereotypów, które nam narzucono. Właśnie media kreują, że kupisz sobie szampon, będziesz miał lepszy orgazm. No przepraszam, że tak mówię, no ale tak jak patrzymy na reklamy, jeżeli dezodorant ma dać facetowi popularność, no to zaczynamy się obracać w uzależnieniach od różnych historii, które tak naprawdę powodują tylko frustrację, bo nikt nie będzie nigdy idealny, tak jak patrzymy na panie na zdjęciach, bo jest to Photoshop. No sama jestem grafikiem, więc wiem, jak to się odbywa. Odchudzić każdego można i pozbyć celulitu. Potem mamy bulimię, anoreksję i różne dziwne rzeczy.
Więc czy nie da się uciec? E, oczywiście, że od pewnych rzeczy nie uciekniemy, bo są normy społeczne, jest prawo, są rzeczy, które służą nam jako ludziom, żebyśmy byli bardziej zorganizowani. Niemniej jednak, kiedy odkryjemy świadome widzenie świata i to, co się z nami dzieje, to, co robią z nami właśnie media, to, co robią z nami niektórzy ludzie, wykorzystując sytuację, zaczniemy to zauważyć, wtedy automatycznie zaczniemy żyć lepiej i bardziej świadomie i cieszyć się tym życiem, a nie żyć ciągle w lęku, jak ocenią mnie inni, wiesz, przemożna potrzeba aprobaty, wiesz.
Mhm. Kto za nas podejmuje decyzje?
No to zależy.
Bo nie wszystkie są nasze. W sklepie, w, w, w zakładach usługowych. Idziemy do centrum handlowego i która z tych decyzji jest nasza? Od wejście.
Wiesz co, byłam, byłam dekoratorem w jednym z centrów handlowych, dosyć dużych, nie będę tutaj robić reklamy. I wiem świetnie, że pewne rzeczy stawia się w takim, a nie innym miejscu. No wiemy, że chleb jest na końcu, no to każdy wie, prawda? Dlaczego stosujemy takie, a nie inne kolory w produktach lub opakowaniach? Po to, żeby przyciągać naszą uwagę. To, co mówiłam wcześniej, instalowanie podprogowe.
A jest jakaś taka reguła, że, że na przykład, no bo spójrzmy na kawy.
Mhm.
Jedna kawa jest w brązowym opakowaniu, w żółtym, zielonym, złotym.
No i teraz zwróćmy uwagę, który kolor przemawia bardziej jako kawa elegancka. Jakie pudełko kupisz, uznając, że jest to coś ekskluzywnego. No, no prawdopodobnie, kiedy e, zrobisz coś w różowym opakowaniu, to raczej nie będzie miało wydźwięku, e, nazwijmy to elegancji, prawda?
Nie mam bladego pojęcia.
Będzie to raczej zabawne, fajne, do pewnej grupy społecznej to trafi, czyli do młodzieży, nastolatków i tak, i tak dalej. Chociaż oni nie piją kawy, no, tak się łudzę przynajmniej. Ale jeżeli zrobisz coś w pięknym brązowym opakowaniu ze złoceniami, dodasz do, albo w graficie, albo w granacie, to prawdopodobnie to opakowanie nabierze automacie elegancji. O, i cena, która zostanie zaserwowana pod tym, pójdzie podprogowo poprzez pudełko. Wow, coś jest ładne, no to mm, kupię, no bo fajnie. A że smak tego będzie taki sam jak pudełko inne. Przykład jest sklep. Nie podam znowu marki, bo nie będziemy robić reklamy. Są dwa sklepy. Jeden sklep szczyci się tym, że ma tanie ceny i po czym chce kupić tam torbę. Mówią, nie ma, ale wie pani co? Pani pójdzie tu obok, to jest też nasz sklep. Ale jak wchodzisz, to jest, wiesz, piękny butik, logo na czarnym tle, rewelacyjnie zrobione. Ceny mają dokładnie te same. Niemniej jednak większość ludzi tam nie wchodzi, no to jest ekskluzyw, nie? Więc wystarczy zmienić czasami logo, tak samo jak ubranie, żeby ludzie traktowali cię bardziej ekskluzywnie. A przecież to jest tylko opakowanie.
No właśnie. No tak, ale które z tych decyzji są czyjeś? Ten przekaz, przekaz podprogowy, on jest powszechny? W kontakcie handel-odbiorca?
Oczywiście, że jest powszechny. Handel, w ogóle nazwijmy sprzedaż. Sprzedaż jest czymś takim, co robimy wszyscy. Sprzedaż zasobów, sprzedawanie siebie, pokazywanie siebie, zdobywanie zaufania innych ludzi. I skąd to się bierze? No, od wieku wieków testowano na nas, jak powstała reklama, prawda? Pierwsze rzeczy, pierwsze reklamy, co się sprzedawało. No, schemat kobiety. Kobieta sprzedaje w negliżu już proszki do prania. No, to jest fajny, fajny patent. No, podejrzewam, że to mężczyźni muszą kupić ten proszek, no bo sprzedaje pani Jola w bikini na przykład.
E, ja mówię, że niedługo będą pampersy sprzedawać panie w negliżu. Więc są pewne schematy, e, gdzie od wieków wrzuca nam się od najmłodszych lat poprzez i bajki. O, przykład bajka o Kopciuszku, nie? Albo czekanie na księcia z bajki. No kto może czekać na księcia z bajki, no? No dziewczynka, która ma lat ileś tam. No ale wrzucony jest schemat, że każda kobieta czeka na księcia z bajki, gdzie jedynym e, księżniczką ona może być tylko dla swojego ojca, dla króla. No, czyli tu nie ma opcji, nie znajdzie księcia z bajki, nie ma takiej historii. Niemniej jednak uczą nas, że musisz być piękna, że musisz być jakaś, bo wtedy cię książę znajdzie. E, tak samo jadą nam kolorystyką, tym, co mamy kupować, co mamy jeść, że coś jest zdrowe. Etykietka, Centrum Zdrowia Dziecka albo e, rekomendowane przez instytut jakiś. Kto zna taki instytut, nie? To jest tak zwany dowód społeczny lub e, autorytet, pan w kitlu, nie? Który sprzedaje opony trzy reklamy wcześniej, a w tej chwili lekarz jest ubrany. Nie? Fajnie, no ludzie to łykają, no niestety.
No może to wszystko bierze się stąd, że ludzie nie znają swoich potrzeb tak naprawdę. Kto potrafi zidentyfikować swoje potrzeby.
No tu masz rację, bo gdy pytam ludzi na szkoleniach, czego nie chcą w swoim życiu, lista jest bardzo długa, wiesz, nie chcę być chory, nie chcę być biedny, nie chcę być jakiś. No jest milion, milion, milion. Kiedy pytam, czego pragniesz w swoim życiu, lista maksymalnie liczy trzy, cztery punkty i pół godziny pisania, nie? Zastanawianie się, czego naprawdę pragniesz w życiu. Ktoś powie szczęścia. No super. I zaczynamy rozmawiać. Czym dla ciebie jest szczęście? No wiesz, bo ja bym chciał to i to i to. Ja mówię, aha, czyli szczęście to dla ciebie posiadanie. A skąd to wiesz? I nagle się okazuje, że jak cofniemy się w przeszłość, zawsze w życiu było biednie, rodziców nie było stać na kredki. No i człowiek teraz utożsamia sobie historię pod tytułem jak będę miał dużo pieniędzy, będę szczęśliwy. I wiesz, trafiają tacy ludzie do mnie, którzy są bardzo bogaci i nie są szczęśliwi, bo okazuje się, że brakuje im czegoś więcej. Na przykład miłości, nie wiem, kogoś, kto będzie dzielił z nimi e, granie w szachy. No, szczęście to bardzo płynne pojęcie.
Ale to wszystko jest na wyciągnięcie ręki.
No, to oczywiście.
To czemu tego nie szukają?
Bo znów wracamy do punktu wyjścia, do świadomości. Wielu z nas nie uświadamia sobie, że wszystko jest w zasięgu ręki, a mało tego, wszystko jest w nas. Szukamy miłości na zewnątrz, gdyż ją mamy w sobie. Możemy ją tylko dać komuś. A oni szukają człowieka, którego wpakują. I tutaj też mówiliśmy o obarczą odpowiedzialnością za swoje szczęście. Będę szczęśliwy, kiedy będziesz mnie kochać. Albo będę szczęśliwy, kiedy będę miał Ferrari, bo wtedy będę mógł podrywać kobiety. I tak to działa.
Naprawdę takie proste mają ludzie pragnienia?
Oj, bardzo proste mają pragnienia, tak. Bardzo proste pragnienia, przy tym bardzo trudne do zdobycia, bo gdy to osiągają, okazuje się, że to nie było to. Bo znów wrzucają historię w coś, co jest na zewnątrz, nie szukając tego tam. A wszystko mamy. Rodzimy się czyści, z miłością, bez historii, bez przekonań, a po czym z wiekiem nabywamy, że musisz być jakiś. Jak będziesz grzeczny, to cię mama będzie kochać, na przykład.
No tak.
No.
No dobrze. I co ma, jak się mamy teraz odnajdywać w tym świecie? Bo, bo jest to świat trudny. Manipulują nami wszyscy. Manipulują handlowcy, producenci, politycy, telewizja, nawet organizacje społeczne nami manipulują.
Po pierwsze, należy wyjść z głowy. To tak bardzo górnolotnie brzmi. Chodzi o to, że większość z nas, jeżeli popatrzymy na osoby jadące w samochodach, w pociągach, w metrze, to osoby, które ee, Matrix się zawiesił, siedzą w swoich głowach, prawda? I nagle okazuje się, że większość czasu żyjemy nieświadomie zupełnie. Bierzemy coś machinalnie, robimy coś, nie zastanawiając się po co. Kiedy zaczniemy świadomie obserwować swoje myśli, co tam w naszej głowie chodzi, na przykład jest poniedziałek, o Jezu, będę mieć zły dzień. Ma sprogramowanie. Jeżeli zaprogramujemy się na <laughs> taką historię, no to nie dziwmy się, że faktycznie poniedziałek będzie złe, bo cały świat nam sprzyja. Sprzyja nam wspaniale, sprzyja nam do tego stopnia, że da nam wszystko, żeby potwierdzić to, że dzień jest zły. Bo będziemy tylko szukać takich rzeczy. Więc ja na przykład osobiście, kiedy mam doła, w cudzysłowie, na przykład o Jezu, źle się czuję, dzisiaj mam kiepski dzień. A za chwilę tak, co ja mówię? No, a dlaczego mam kiepski dzień? Bo co? I szukam odpowiedzi. Nagle się okazuje, że problemem jest złapanie oczka w rajstopach albo że mi się pasta skończyła. No, czy z takich powodów mam mieć zły dzień, albo że jest poniedziałek? Ja mam zawsze sobotę. Co piszę na swoim blogu? Ja mam zawsze sobotę. Wiesz, jak fajnie mieć sobotę codziennie?
Paskudny układ.
No dlaczego? Rewelacja. Cały czas masz wolny.
No niby tak.
Ale nie programuję się, że wiesz, piątek trzynastego będę miała pecha. Ja zawsze mówię, będę miała największe szczęście.
Z tym piątkiem trzynastego to, to sprawa z historii. To, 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 to był dzień, kiedy aresztowano wszystkich templariuszy.
Mm.
W tysiąc trzysta siódmym roku. <coughs> Przepraszam. A ponieważ była to operacja bardzo trudna do przeprowadzenia i wszyscy, których aresztowano, zostali zabici w przykry sposób, od tamtej, od tamtej pory, ten piątek trzynastego, ta zbieżność tych dwóch kalendarzy słonecznego i księżycowego jest uznawana za wyjątkowego pecha.
No tak, możemy sobie wsadzić to w swoją historię życiową, prawda? Wziąć znowuż nie coś swojego, tylko coś z historii, ubrać się w to i powiedzieć, wow, będę miał pecha, bo templariusze wytłukli. No okej, no. Jak ktoś lubi, no nie ma problemu.
Ale jak to zmienić?
Pracować nad sobą. Przede wszystkim pracować nad sobą, a nie użyję tutaj słowa, albo inaczej użyję, no bo już powiedziałam, nie poddawać się e, halucynacjom, które wytwarzamy, bo tak naprawdę potwierdzanie myśli jest podstawą. Czy to jest prawda, że jestem nieszczęśliwa, albo czy to jest prawda, że <clears throat> dzisiaj coś mi się złego przydarzy, albo czy to jest prawda, przykład, kobieta <clears throat> czeka na telefon od mężczyzny, prawda, bo relacjami też się zajmuje. Co się dzieje w momencie, kiedy facet nie dzwoni? <clears throat> Ma trzy opcje. Pierwsza opcja, zacznie się martwić. Druga opcja, będzie się wściekać. Trzecia opcja, oleje. Najczęściej najpierw jest schemat martwi się, coś się stało, potem zaczyna być wściekanie się, robienie historii. No i teraz on przychodzi do domu i ona go wita od progu z wielkim wrzaskiem. Na co jest zła? Na swoje halucynacje. Na to, co wymyśliła, bo tak naprawdę facetowi się telefon rozładował. No i nie mógł zadzwonić i stanął w korku.
I Bogu ducha winny człowiek dostaje po głowie. Większość kłótni, większość takich rzeczy opiera się o to właśnie, jak my tworzymy, dorabiamy ideologię do, coś, do czegoś, co tak naprawdę nie istnieje. Kiedy zaczniemy świadomie obserwować, słuchać siebie i zastanawiać się, hello, czy to jest prawda to, co ja mówię? Dostrzeżemy, że wiele rzeczy to...
Ale może on nią manipuluje. Może on ją się nie rozładował telefon, tylko po prostu...
No, no, oczywiście, że tak, wiesz, no, możemy podejść do tego, że faktycznie rozładował mu się telefon, że ma kochankę, że w ogóle milion, milion różnych rzeczy, że ją zdradza albo oszukuje i w ogóle, i w ogóle. No to, to fajnie, no. I co to nam daje? Czy mam się wściekać na problemy kogoś innego? No to on ma problem, nie ja. No, ja nie mam problemu, że on musi mnie oszukiwać, bo nie ma odwagi powiedzieć mi prawdy. No, z drugiej strony, gdzie w tym związku jest szczerość? Skoro ludzie nie potrafią rozmawiać o tym.
Jak poznać tych ludzi, którzy próbują nami manipulować?
Tak naprawdę manipulują nami od dziecka, mówiąc ci właśnie, jak będziesz grzeczny, to będę cię bardziej kochać, jak będziesz robił to i to. Kobiety mówią swoim partnerom, prawda, że no wiesz, misiu, ja cię tak strasznie kocham, a mógłbyś zrobić to i to? No, no to proste. Zawsze wywieramy wpływ na innych ludzi. W ten czy inny sposób, w większości nieświadomie używamy pewnej, pewnego słownictwa. Wiesz, ty mi kiedyś pomogłeś, nie? No, no to co chcesz, nie? No siłą rzeczy. Zawsze manipulujemy, w cudzysłowie manipulację, bo w moim modelu manipulacja to jest coś negatywnego, co ma skrzywdzić drugą osobę. My osiągamy dzięki temu jakieś tam korzyści, ale wywieramy wpływ za każdym razem, ubraniem. W zależności od tego, w co się ubierzesz, zrobisz inną historię w głowach odbiorcy. Wystarczy, że ubierzesz garnitur, nie? To jest... I już będziesz pan prezes, tylko nie bierz za dużej torby. Bo biznesmen z dużą torbą to się źle kojarzy, bo całe biuro nosi. Więc jest biedny, nie?
No tak.
No, tak samo brązowy kolor. Ubierz się na brązowo i idź po pieniądze, dostaniesz. Gorzej jak się ubierzesz w markowy garnitur grafitowy i założysz zegarek. Patrz, ten maszmal, po co mu dawać? Minister nasza finansów w swoim czasie wiedziała o tym, jak pojechała do Unii żebrać o pieniądze, nie? Ubierała się na brązowo. Dostała.
Tak? To tak, takim przełożenie?
No oczywiście. No. Wiesz, no nie, nie jesteśmy świadomi tego, co na nas działa, coś, co lubimy. Jeżeli puszczają ci w hipermarkecie zapach świeżych pączków po to, żebyś zgłodniał, no po co? No żebyś kupił lepszy produkt, albo stawiają ci ciastka w innych tam hipermarketach, budki z ciastkami przed wejściem, nie? Głodny, kupisz więcej. Proste. Albo bank jest od razu, jest szybka gotówka, nie? No bo jak ci zabraknie, to no, masz pod ręką, zaraz przyjdzie pani, albo ci ulotkę wręczają na dzień dobry, jak panu zabraknie, raty u nas w sklepie, cudnie.
Wszystko, wszystko, wszystko jest manipulacją. To przerażająca wizja. Ale może to jest tak z tym szamponem i z orgazmem, że to jednak działa.
Wiesz co, umyłam głowę i wcale tak nie działa. Wolę tradycyjne metody.
Dobrze. Dziękuję bardzo. Dziękuję Ci za wizytę. Gościem Nowego Ekranu była Magdalena Fedor, trener rozwoju osobistego.